Roman Roczeń i Krzysztof Kowalewski. Brawa!
We Wrocławiu ruszyła Twórczość Osób z Niepełnosprawnością TON. Są to międzynarodowe prezentacje twórczości osób z różnymi niepełnosprawnościami. Pan Roman Roczeń jest niewidomym artystą, który jest przykładem na to, aby nie przejmować się tym, co ludzie mówią.
W szkole mi pani nauczycielka w pierwszej klasie powiedziała, że nigdy nic ze śpiewaniem nie zrobię, bo to z takim chrypiącym głosem to w ogóle niemożliwe.
Ze śmiercią igram w ciuciu babkę, w ciuciu babkę, więc może wkrótce mnie dopadnie.
Teraz wokalista rozmawia z ludźmi za pomocą muzyki, śpiewa szanty i inspiruje innych.
Teksty, które wybieram do śpiewania, to są te, które rozumiem, te, którymi chciałbym coś powiedzieć. A to jest to, co jakoś czuję. Bo ja nie jestem niewidomym wokalistą. Jestem albo złym, albo dobrym. Albo śpiewam dobrze, albo źle.
Roman nie tylko śpiewa, ale również żegluje, co jest niesamowite. Jako osoba niewidząca on żegluje, prowadzi, jak oczywiście są tam różne dodatkowe ulepszenia.
Twórczość osób z niepełnosprawnością TON powstała z myślą o artystach, którzy nie mają możliwości zaprezentowania się przed szerszym gronem odbiorców.
Prezentujemy tutaj ludzi, którzy charakteryzują się wyjątkową pasją, niesamowitym talentem, rzadko spotykaną wrażliwością na kulturę i sztukę. Ich prace są naprawdę na wysokim poziomie. Prezentują swoje spektakle, prezentują swoją muzykę.
Dodatkowo w tym samym miejscu Centrum Kultury Wrocław-Zachód odbywają się warsztaty integracyjne dla osób z niepełnosprawnościami. To cykl sześciu spotkań odbywających się w weekendy do końca października.
W naszej ofercie znalazły się warsztaty filmowe, teatralne, literacko-fotograficzne, ale także cukiernicze, komiksowe czy wokalno-muzyczne. Tak naprawdę każdy, kto interesuje się w jakiś sposób sztuką, myślę, że na pewno znajdzie coś dla siebie.
Na zajęcia obowiązują zapisy, są jeszcze wolne miejsca. Więcej informacji na temat TONu, a także zajęć można znaleźć na Facebooku Centrum Kultury Wrocław Zachód. Echo dwadzieścia cztery, Marta Wrońska.